Hej, z tej strony Bartosz Klowina, dzisiaj gramy w Adopt Me z moim bratem, przywitaj się.
Jutro na moim odcineczku Fortnite. A dzisiaj live na Insta. Kosztuje.
Hej, z tej strony Bartosz Klowina, dzisiaj będziemy grać Adopt Me z moim bratem.
Siema!
I czekamy na 1200 u mnie na kasy, bo będziemy kupować nowy domek.
A ja kupię sobie te...
Hej, z tej strony Bartosz Klowina, dzisiaj będziemy grać w Adopt Me z moim bratem. On się nie przywita.
Siema.
No, ale się przywitał. Dobra, XD. I będziemy grać, zbieramy na 1200 u mnie, bo...
Bartek, znajdź mnie.
Hej, z tej strony Bartosz Klowina, dzisiaj będziemy grać z moim bratem w chowanego. On się nie przywita, bo nie jest obok mnie, ale będziemy grać chowanego. On może się czasami odzywać, ale no będzie się czasami odzywał. Mój brat się chowa, my nie patrzymy.
Dobra. A w którym domku jesteś?
Jestem na kempingu.
Dobra. Nie, nie widzisz. Jest wszędzie, oprócz...
Nie widzę.
Jest wszędzie na mieście. Gramy wszędzie na mieście, w domkach.
To możemy się bawić na mieście, w tym kółku.
Wszędzie w domkach, okej?
Wszędzie w domkach, dobrze. Już mogę szukać?
Nie.
Jeszcze nie mogę szukać, to co, nie wiem, co zrobimy. Może spróbuję wpisać komendę na tańczenie. Znaczy nie, na...
Dobra, szukaj już.
Jakie są twoje pierwsze trzy litery imienia?
Ale tak prawdziwego czy w
W niku.
By, ale...
Aha, dobra, to nie działa. Dobra, teraz szukam mojego brataczek.
Tej kryjówki to chyba nigdy nie znalazłeś.
Dobra, no to szukamy. Nuda, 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 nuda. A ja mogę...
Powiem ci, że jestem blisko kempingu.
Aha. A możesz wchodzić do pomieszczeń?
No, mówiłem, że w domkach blisko tego. Tam jest koło takiego małego domeczku. Tam jest taki mały domeczek.
Ale nie podpowiadaj mi, bo nie można.
Dobra.
I co to jest? Jakieś gówno, jakieś coś takie. Takie.
Powiedz, kiedy się poddasz.
Aha. Ale my oglądamy Naruciaka, ale dobra. Szukamy, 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 szukamy. A jest chowanie w kamieniach? Znaczy w tej górce?
Nie, nie ma w kamieniach.
Aha. No to szukamy, nie widzę jego. Właśnie, jebam. Przepraszam, dam blura na to.
Jesteś? Szukasz?
Szukam.
Gdzie jesteś? Pokaż. A wiesz, że można się chować do pomieszczeń?
No i...
Czy ja mogę być też w tym domku?
Dobra, szukamy dalej, nie wiem, o co tu chodzi. Mówisz, że są w kempingu, no to się szukam.
Ja powiem ci, że ja mogę...
Nie podpowiadaj!
Ja mówię ci tylko, ja mogę być w tym domku, ale niekoniecznie.
Aha. Ale czemu się śmiejesz? Jestem brudny i śmierdzący, no.
Wiem sobie.
Znalazłem!
Wiedziałeś o tej kryjówce?
No pewnie, że tak. Co tam idziesz dalej?
Ale jak o tym wiedziałeś?
No przecież to jest kanalizacja. Ej, ej, uratuj mnie. Czekaj, tepnę się do ciebie. Dobra, i teraz mój brat będzie mnie szukał i już będzie szukał tutaj, cały czas siedział.
No.
Czekaj, zobaczę ile...
Nie, czekaj, ja wyjdę na dwór, będę sobie szukał kryjówek.
Ale ja teraz się chowam.
No dobra.
No dobra, no to się chowamy. Ten odcinek powinien trwać 15 minut. Bo montuję to tak z 20 minut. No to musi to tyle trwać. I idziemy do mojej kryjówki, którą znalazłem jak... No panie, trochę trudno tu jest. Dobra. A mogę się ruszać z jednej kryjówki?
Nie.
To nie mogę się ruszać.
No, jak się schowasz, to już tylko po tym domku albo tam, gdzie jest. Sobie szukam tutaj kryjówek.
Możesz szukać. Jestem obok kempingu. Bardzo blisko kempingu jestem.
Bardzo. Tak bardzo, bardzo blisko.
Bardzo, bardzo. Ej, czekajcie, cięcie. Mój brat nie będzie szukał przez chwilę. No dobra, już wróciłem. To znaczy, już zrobiłem klocka. Dobra. I dalej mnie szuka. Ja mam najlepszą kryjówkę świata. On mnie nie znajdzie. Ja będę mógł na niego patrzeć. Jedna podpowiedź to, że jestem bardzo blisko kempingu. Halo, halo. No. Dobrze. No to szukamy cały czas. On mnie nie znajdzie, panie. Ja jestem najlepszą kryjówkę. Czy mój brat jest w ogóle na serwer? Jest mój brat. Jest mój brat. Tylko nawet nie jest przy kempingu. Jest 80% szans, że jestem na kempingu. A 20, że obok.
Znalazł mnie. Znalazłeś? Znalazł mnie, to teraz ja będę odliczał. Liczę do 30 i szukam. Nagrywam już i szukam. Podpowiedź.
Kemping.
Kemping. No to szukamy sobie na kempingu.
Tutaj szybciej pamiętasz na kemping.
No to, ale ja coś robię. O, nagrywam odcinek gdzieś na kempingu. No kurde, ale gdzie on może się schować? Ja nie wiem, przecież na kemping przecież tu nie ma żadnej. A jest jeszcze jedna. Tutaj, o. Dobra.
Bartek, powiem ci, że byłeś koło mnie.
No dobra, on mówi, że byłem koło mnie. Że byłem obok jego, ale ja nie wiem. Dobra. Byłem obok jego, to gdzie on może być? Nie, no tu nie ma. Czekajcie, zmienię się tylko na dużego. Dobry, jestem duży. Próbuję cię szukać, tylko ciebie nie widzę na razie. Na kempingu! Łukasz. Jeszcze sprawdzę 3 miejsca i może jego znajdę. Nie, tutaj by nie wszedł raczej. Nie, nie poddaję się. Dobra, poddaję się. Gdzie pan był? Nie, nie, ja się tepłem. Dobra, gdzie on był? No, to! To.
Bartek, patrz, bo tutaj przez to, patrz, tutaj przez te drzewo, tutaj, patrz, tutaj, pyk, tutaj, tutaj szłeś ogólnie. Ja byłem tutaj, stałem. I tutaj.
A nie można się przemieszczać. I co, zgaszony?
Ale patrz, byłem teraz tutaj, bo cały czas byłem na kempingu, bo na kempingu to się można przemieszczać. Skoczyłem sobie tutaj, pyk, tu, tu, tu. Skoczyłem sobie tutaj, widziałem, że ty poszłeś za to, to się schowałem tam. Dobra, dawaj szybko.
Dobra, czekajcie, cięcie i widzimy się za chwilę. Ja się będę chował. Dobra, lecimy teraz, ja się chowam.
Ja się chowam, ja już mam kryjówkę, nie wiem czy dobra, czy zła, ale mam tu rzecz taką fajną, która jest mi przydatna do tej kryjówki. <laughs> Czekajcie.
Czego tu papier wziąłeś? Tutaj papier jest, Łukasz, jakbyś chciał, masz.
Dobrze. Dobrze. Dobrze, tylko jeszcze muszę jedno zrobić. Dobrze, tutaj jest dobrze. Dobrze, tutaj jest jakaś sukienka. Nie wiem, jakbym się wyglądał, ale... Dobra, będę takie, o. Będę w takim czymś. Ja nie chcę mieć żadnych... No w sumie, dobra, będę miał mieć, ale tutaj jest najważniejsza skóra. I żebym przypadkiem tu nie miał żadnego, o, żeby był cały... Czekajcie, czekajcie, już się... Ej, jestem schowany. Na kempingu. Tak. Co? Stoję na czymś. Nie masz czekaj, to się tepnij do mnie. A nie tepnij się do mnie. Tepnij się. Ale tepnij się, ja jestem w tej Ja nie jestem w kryjówce. Tepaj. O. Dobrze, no i idź tam, ja się... No idź tam, ja się idę chować. No, nie tu, tam dalej. No nie tu! No nie tu, no Łukasz, idź tam. Ja ci tam zaniosę, o tam, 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 tam. No idź tam dalej, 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 dobra. Ja się chowam. No szybciutko, szybciutko. Dobra, i jeszcze się zmienię tylko na małego. Żeby mnie było trudniej znaleźć. Dobra, i możesz szukać. Nie znajdziesz mnie. Na kempingu.
Na czymś stoję albo siedzę. Tak, stoisz sobie na ognisku.
Moim zdaniem lepiej być na drzewie. Macie na dachu.
Dobrze, i czekaj, dobrze. Znalazł mnie, no to jest mały przypał. Teraz cięcie, on się chowa. Mój brat jest, znowu nagrywamy chyba już trzecią część tego, bo nam się wyłączają kamery wszystkie. Nie wiem.
Jestem koło kempingu w domu.
Koło kempingu w domu mój brat mówi. No to tam idziemy sobie, tylko muszę sprawdzić, że wszyscy, dobra, wszyscy. Idziemy szukać.
Bo mnie ciągle wywala.
Idziemy szukać.
Bartek, nie gra, bo ja już nie gram, bo mnie ciągle wywala z gry.
Co? Dobra.